Nie, no ręce opadają. Kochaniutka poszła na chwilkę zobaczyć, czy nie ma czarcich jaj. No i wyszły jaja jak zawsze, no.
Nie wzięłam koszyczka, nie wzięłam nożyka, a tam jest tyle podgrzybków. I to zobacz, takie wszystkie piękne, takie młodziutkie, ale czarcich jaj nie ma.
Nie ma czarcich jaj.
No nie miałam w co zabrać, musiałam przynieść.
Ja głowę daję, że ty nawet nie doszłaś do czarcich jaj.
No nie, ale wiesz co, ja bym chciała z koszyczkiem tam polecieć <laughs> jeszcze.
No i dobra, no już teraz wiadomo.
Przebierać. Zmieniłam miejsce z kochaniutkim, bo chcieliśmy czarcie jaja zobaczyć, ale to na nich już jest za późno, bo one w lecie są. I w jednym miejscu, zobaczcie, w jednym miejscu takie świeżutkie podgrzybki, młodziutkie. I teraz idę jeszcze, jeszcze idę zobaczyć troszeczkę w ten las, żeby mi się tylko nie pokręciło w głowie. <laughs> Bo wcześniej stanęłam i mówię, matko jedyna, w którą stronę mam iść? <laughs> Nie wiem, w którą. Bo tak, tu grzyb, tu grzyb, tu grzyb. A ja tak się kręcę, tak o, i już nie wiem, w którą stronę mam iść.
To kochani, ten grzybek to jest zajączek. My go w zasadzie nie zbieramy zajączków, ale warto, żebyście poznali. Zajączek. Podgrzybek zajączek. No to łobuzeria, jak się chowa. Widzicie? Piękny podgrzybeczek. A tutaj mamy drugiego łobuza. Schował się tu. A, proszę bardzo. Łobuziaki. W tych listkach ciężko dojrzeć, bo one zrywają się. To jest kolorystyka podobna. I to może setki ludzi przejść. Każdy coś sobie znajdzie.
Trzeba dobrze się wpatrywać w tą ściółkę. To zobaczcie. Widzicie grzybka? Nie. Ja też go ledwo zobaczyłam. A, takie, zobaczcie, jakie piękne. Ajej.
Takie świeżutkie. A tu jakieś śmieszne. Tego, tego nie zbieram, ale zobaczcie. Fajne. Rozglądamy się, rozglądamy. Ciemny las. Jest! <laughs> Zobaczcie, jak ładnie. O. Tu mam taki i tu. Słoneczko świeci prosto mu w buzie. Chodź do mnie, łobuzie. A, piękne. Piękne. Jest jeszcze jeden. O, zobaczcie. Hmm? Chodź. Taki fajny. O, jest. Proszę. Z góry go nie widać. Jaki ładny żółciutki. No, w tych liściach naprawdę trzeba dobrze się przyglądać, żeby znaleźć grzybka. Grzybka pod grzybka. Jest. Ale zobaczcie. Tu już jest nagryziony przez myszki. A niech sobie tam go kończą. Też potrzebują czegoś. Coś jeść. O, jest jeszcze jeden. Jaki ładny. O, tu. Chodź. Calutki. Nieruszony. Bardzo. O, ładny. Bierzemy grzybeczki. Idziemy stąd. Ale, no tak, idziemy, jasne. Pod grzybeczek, koło takiego grzybka, który ja zostawiam, nie biorę, nie jest, jest niejadalny. Tutaj nie było nikogo, bo takie duże grzybeczki są. E, się rozglądamy jeszcze. Po tych liściach naprawdę ciężko zobaczyć. Ale tak jak pomału chodzi się, to na pewno się zobaczy. Tak jak ja.
Kochani, to miejsce to ja już osobiście znam kilkadziesiąt lat. Można powiedzieć ponad pięćdziesiąt. Zawsze to były grzybki.
I tak ogólnie patrząc, wydaje się, że ten las się nie zmienia, kochani. Zmienia się, zmienia. Te pniaki to kiedyś w moim dzieciństwie to były rosłe drzewa, rosłe graby, bo tu najwięcej było grabów. Czasami gdzieś tam, jak widzicie, sosna, ale przede wszystkim graby. W tej ściółce bardzo dobrze, o, bardzo dobrze rozwija się grzybnia tych grzybków, kochani. Spójrzcie, jak to trzeba się przyglądać. Kochaniutka mnie pogania, ale troszeczkę zrobimy, przy, przystanek zrobimy. Zobaczcie, kochani. Jeden, drugi. Bardzo ładnie tutaj rozwija się grzybnia podgrzybka, kochani. Zobaczcie, tu jest ładny, taki drobiutki. Przykryjemy. I tu mamy drugiego łobuza. O. To jest, jak to się mówi, ostatnia deska ratunku. Jak już nie możemy gdzieś grzybków znaleźć, to przyjeżdżamy w to miejsce. I tak jak mówiłem, ten pniaczek to był pięknym drzewem w latach mojej młodości. A to a propos grzybni, zobaczcie, podgrzybeczek. I następny podgrzybeczek. Widzicie?
Idziemy, idziemy, kochaniutki gdzieś tam krzyczał, bo ja mówiłam, pilnuj mnie w lesie, bo się boję, daleko nie będę odchodzić. No jasne, ale jasne. Widzicie już coś? Tu? Tu widzicie na pewno. Raz, dwa, serią. Trzy. Takie trzy. I głowę podnosimy do góry. Z przykuca. Rozglądamy się. Rozglądamy. Dobra, nie widać. Czyli możemy tam to spakować i przesuwać się trochę dalej. Piękne drzewo. Aha! Poleciał helikopter! Hałasu tylko robi nad lasem. Dobra, mamy jednego tu. O, jaki ładny. I gdzieś tu widziałam. Jest. O tu.
A tak, o, takie piękne. Dobra. Rozglądamy się, rozglądamy. Och, jaki. Też się schował, ale jaki ładniutki. Chodź. A tu znowu zjedzony grzybek. Ale myszki zostawiły dla mnie takiego małego, świeżutkiego. I jeszcze jednego. Taki niepogryziony. Fajny. Ale to jest taki ciemny las, także ja już pomału wychodzę stąd. Niech sobie grzybki rosną. Jeszcze tak się rozejrzę. Kochaniutkie, dla ciebie to dzisiaj troszeczkę za duszno jest tutaj tak
No ja widzę.
po lesie. Tu jest tak duża wilgotność.
Widzę jak widzę, ale czuję.
Jest duszno. A ty tak popierniczasz po tym lesie. Ja...
W końcu tato mi pomaga, ale ja go muszę jeszcze nosić.
No właśnie, ja nie będę nosić, bo ja w koło, w koło, w koło biegam, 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 biegam.
Nie. No dobra, i co chwilę dobiegasz do mnie, bo ja też czasami coś znajdę.
Dobiegam. Także wiesz, pomaleńku w stronę samochodu, w stronę słońca idź.
Idź w stronę słońca. Dobra. Kochaniutka, jeszcze w stronę, w stronę światełka jeszcze się nie wybieram.
Tylko już nie, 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 nie.
Nie, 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 nie.
Nie, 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 na lewo, prosto, tam, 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 tam.
A ja takie kółeczko tylko.
Nie, żadny kółeczek. Idziesz do samochodu. Jak ja cię później tutaj wyciągnę?
No a tam pod górkę mamy.
Tam jest właśnie pod górkę. Już małymi kroczkami.
Dobra.
No.
Zasuwam jak struś pędziwiatr.
Wózek wózeczkiem, ale czasami trzeba parę kroki pochodzić. No tutaj to ładnie zrobiłeś te parę kroki. Dobra, idę na drugą stronę jeszcze. O, jakie takie fajne grzybeczki, takie, takie ładne.
No niestety nie są jadalne.
Nie są jadalne, ale ładne.
Ja zajączki pokazywałem dzisiaj.
Tak?
Tak. No my nie zbieramy zajączków, ale do suszenia się nadają. Nadają się na świeżo do jedzenia, tak na, na sos. No jest podgrzybek. Zajączek.
Tak?
Nie.
No tak, ale ja nie zbieram zajączków.
Nie, one... Ja jadłem ich czasami. Nie są złe. Tylko kochanie, no nie możemy szarpać, drapać z lasu wszystkiego.
No nie.
Wystarczy, że drapiemy dziewięćdziesiąt dziewięć procent, nie?
<laughs>
Ten jeden procent, no już.
Dobra, dla innych. <laughs>
Kochanie, to był żart.
No pewnie, że żart.
Nie da się, nie da, nie, nie.
Słuchaj, zasuwaj. Małymi kroczkami.
Ale widzisz, ta miejscówka to jest stara miejscówka, jak ja jeszcze śmigałem w pieluchą w majtkach.
Tak. Tak, to jest stara miejscówka. Tu zawsze były podgrzybki, zawsze.
Stara miejscówka.
Tu jest ta ściółka, ona jest zawsze wilgotna.
I zawsze były tutaj cynaderki.
Jakie cynaderki?
No jajca.
A,
Czarcie jaja.
czarcie jaja były, ale to już za późno na nich.
No. A na resztę nam się kończy.
<laughs> Duszkiem, tak? Dobra. Widzę cię. O, widzę cię. Kochaniutki, jaki tu stoi ładny. O.
W takich liściach ciężko je znaleźć w tej ściółce. Trzeba się dobrze przyglądać.
Tak, bardzo dobrze trzeba się przyglądać. No.
I w zasadzie to, że ja tak pomaleńku chodzę, to mi to pomaga.
Tak. Dobra, idę. A ty prościutko, prościutko tam w stronę słońca. Żadnych naboczek, skoków w bok.
Nie ma skoku w bok dzisiaj?
Nie ma skoków w bok. Idziemy prościutko.
Oj, oj, oj. A ja myślałem, że coś jeszcze gdzieś tam po drodze.
Nie, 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 chyba że po drodze, ale to nie. Prościutko w stronę słoneczka. Dobra, ja idę jeszcze. Jeszcze sobie pobiegam trochę. Zanim kochaniutki dojdzie tam, gdzie ma dojść, to ja jeszcze parę kółeczek zrobię. I przy samej drodze. O! Ale ten za to ładny. O. Jeden. Tu już... Au! Au, jak mnie pokuło. Tu już nadgryziony przez myszki. A ten... Wow, coś takuje. Ten ładny. Ten jest bardzo ładny. To takie jeżyny leśne, ale jakie ładne, zielone. Dobra. Te dwa biorę. Ten zostaje dla myszek. Ładnie się tu zakamuflował. I wychodzę już pomału z lasu. Idzie dziecko, idzie. No chodź, chodź, ci pomogę. Daj.
Już ja jeszcze chwilę postawię go i odpocznę trochę.
Dobra. Odpoczywaj.
Lepiej mi będzie, jak ja się jeszcze op...
Wiesz co, daj, ja potrzymam, nie stawiaj na ziemi.
Nie, nie. Niech stoi na ziemi, on już był na ziemi nieraz.
Tak? Ale mrówki jeszcze chodzą, wejdzie ci mrówka.
Nie. Ja na to liczę, że mi gdzieś wejdzie mrówka, będziesz ją szukać.
O. <laughs> A zauważyłeś, kochaniutki, ile tu jest gatunków grzybów?
Bardzo dużo.
Bardzo dużo. Tu zawsze było masę gatunków.
Mhm. A to mają to ściółka, wilgoć.
To jest taka miejsce takie z bardzo dobrymi warunkami do rozwoju grzybów. Poczekajcie chwilkę, niech ja sobie wyrównam.
Dobra, trzymaj to drzewo, bo się przewróci.
O no.
No, potrzymaj to drzewko.
Muszę oprę.
Tak, żeby się nie przewróciło.
Nie przewracaj się.
No,
Ci pomogę. Kochani,
pomału.
będziemy już pomału kończyć dzisiaj. Dziękujemy Wam za to, żeście dotrwali do końca, że byliście z nami na grzybobraniu. Wiem, że duża część naszych widzów to są osoby, które z przeróżnych powodów już nie mogą pójść do lasu. Dedykujemy im te filmy, którym, w których staramy się pokazać piękno natury, piękno przyrody. Kochani, oglądajcie nas, bądźcie z nami. Będziemy się starać, żeby było jak najwięcej tego. Kochani, to nie jest promowanie nas. My po prostu chcemy pokazać, że jeżeli jeszcze możesz znaleźć czas, mieć ochotę na to, żeby wyjść gdzieś, zachęcamy, kochani. To nie chodzi o kosze grzybów, to nie chodzi o przetwory, o ilość słoików i tak. No i tu nie o to chodzi. Takie stare powiedzenie jest, że tu o tego zajączka nie chodzi, tu chodzi o to, żeby go gonić. I kochani, i czasami jest przykro, jak patrzę, jak ktoś zasuwa parę się wziu, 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 wziu. Ja tak się zastanowię głębiej. To może i dobrze, że już nie mogę tak zasuwać, bo bardziej się smakuje tym lasem. Kochani, spotkamy się następnym razem. Niekoniecznie w lesie, bo mamy też do przekazania Wam dużo ciekawych innych filmików, innych miejsc. Subskrybujcie, bądźcie z nami, a my z kochaniutką zasuwamy teraz do domciu. A żeby nie było, żebym nie był gołosłowny, to kochaniutka jest po drugiej stronie lustra.
<laughs>
Czekajcie, kochaniutka jest po drugiej stronie lustra.
Mam cię!
Mam cię, mam cię.
Mam cię! <laughs> Tu mam grzybki. O, tu mam grzybki.
Dzisiaj jest dzień podgrzybkowy, tam chyba miałaś kilka prawdziwków na początku.
Tak. <laughs>
Ale typowo podgrzybkowy dzień. Przede wszystkim fantastyczny, jeżeli chodzi o, o naturę, kochani. To jest część lasu bardzo stara. Ona nie ma tak starych drzew, jak po prostu miejsce. Tutaj stare drzewa to już są dawno wycięte. Zostały tylko po nich pniaki, które ja wam wcześniej pokazywałem. Zostały tak zwane karpy po tych starych drzewach. Tyle zostało z tej historii dawnej. Ale na to miejsce rosną już następne, następne, następne. No to co, kochaniutka?
Bajo! <laughs> Ja nie umiem, bajo!
Bajo, kochani.
Bajo!
Bajo.
Przybierać.